Siemanko, z tej strony Norbert, witam Was w kolejnym odcinku Buty Gwiazd, czyli w programie, w którym sprawdzam, co w poprzednim tygodniu miały gwiazdy na nogach. Zapraszam do oglądania. Na starcie oczywiście podsumowanie Waszych głosów w komentarzach pod poprzednim odcinkiem i tak prezentują się wyniki. Pierwsze miejsce Tromba, który uzyskał 95 głosów, czyli odjechał innym bardzo daleko, a na nogach miał Dunki od Off-White'a. Drugie miejsce 27 głosów zajął Hasbula z Jordanami jedynkami Silver Toe i trzecie miejsce ex aequo Smolasty oraz Mata po 25 głosów. Smolasty miał na nogach Jordany 11 Animal, a Mata Nike Air Maxy 90. Jestem bardzo ciekawy Waszych głosów pod tym odcinkiem. Pamiętajcie, że maksymalnie 3 osoby w komentarzu, ale najlepiej, jeśli zagłosujecie tylko na jedną. I przechodzimy teraz od razu do pierwszej gwiazdy w dzisiejszym odcinku, którą jest Malik Montana. Malik Montana wstawił zdjęcie na Instagram w butach od Nike. Jest to model Dunk Low w kolaboracji z Off-White'em. Jest to kolorystyka Lot 50, czyli jedyna czarna kolorystyka z tego całego dropu 50 różnych kolorystyk. Retail wynosił 799 zł, a aktualnie ta kolorystyka chodzi z drugiej ręki w okolicach 3,5 tysiąca złotych. Druga gwiazda w tym odcinku to Yoshi, który na Instagramie pokazał się w kolaboracji Comme des Garçons Play z Conversem Chuck 70, 685 zł. Są to bardzo lubiane konwersy z tym charakterystycznym serduszkiem z boku. Dalej trzecia gwiazda w tym odcinku to Charo z Team X, który pokazał się na Instagramie w Adidasach Rivalry Low, 399 zł, tyle wynosi retail tych butów. Często można różne kolorystyki dorwać w okolicach 200-250 zł, to już tak na luzie. Ta kolorystyka możliwe, że jest aktualnie wszędzie wyprzedana. Przechodzimy dalej. Dalej jest Marcin Dubiel, którego widzimy w Nike Air Force 1 w kolorystyce czarnej i w kolaboracji z Off-White'em. Retail tych butów wynosił 719 zł, a aktualnie, żeby je kupić z drugiej ręki, trzeba dać okolice 4000 zł. Oczywiście w zależności od rozmiarów. Kolejna gwiazda to Smolasty, który również był w poprzednim odcinku. Tym razem Smolasty założył buty od Balenciagi, model Triple S, ale w takim wydaniu fake fur, czyli ze sztucznym futrem. One kosztują 895 euro, czyli daje to w przeliczeniu na złotówki jakieś 4050 zł. Niestety nie znalazłem ich aktualnie na polskiej stronie Vitkaca. Możliwe, że są dostępne stacjonarnie, a po prostu online wlecą za jakiś czas, jeśli po prostu wszystkie się nie wyprzedadzą wcześniej. Szóstka to Sentino, którego widzimy tutaj w Nike Air Max Plus w białej kolorystyce, 799 zł to jest retail. Siódemka Mbappe, Nike Air Max 90 w kolorystyce Volt. Te buty prawdopodobnie kosztowały okolice 550 zł. Jeśli się nie mylę, ostatni raz w tej kolorystyce wyszły 2 lata temu. Ósemeczka to Wersow, która tym razem zapozowała w kolaboracji Nike z Ben & Jerry's. Bardzo popularny model i bardzo hype'owy, bardzo drogi. One w retailu kosztowały 419 zł, więc no Niby niedużo, no ale od razu po dropie ceny bardzo poszły w górę z drugiej ręki. No i aktualnie, żeby kupić ten model z drugiej ręki, trzeba przygotować minimum 5000 zł, bo tak mniej więcej od takiej kwoty się zaczynają w różnych rozmiarach, ale wiadomo, różne rozmiary chodzą po różnych cenach. No i na koniec dziewiąteczka Lil Baby, którego widzimy tutaj w kolaboracji Trophy Room z Nike na modelu Air Jordan 1 High 170 dolarów, ale aktualnie te buty z drugiej ręki chodzą za około 8000 zł. Tak więc to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o głosowaniu w komentarzach. Pamiętajcie również, żeby wpaść na mój Instagram OneNorbi, zostawić suba na tym kanale. No i polecam również pobrać aplikację Hype Hunter, która wysyła powiadomienia o najlepszych okazjach ze świata streetwearu. Tak więc jeśli chcecie kupować nawet do 80% taniej buty, ubrania czy akcesoria, to koniecznie pobierzcie tą apkę z Google Play lub App Store. Linki jak zawsze znajdują się w opisie. Ja Wam jeszcze raz dziękuję i widzimy się za tydzień. Cześć!